Dumne dzieci, dumni rodzice i satysfakcja po 6 biegach od jesieni do wiosny. Pogoda zmienna, ale wytrwałość młodych biegaczy bez zarzutu.
Trenuję z mamą tak co dwa razy w tygodniu. No i tak to jeszcze gram w tą piłkę, więc no już mi jest łatwiej biegać.
Mówi Igor Matusiński, który dziś był najszybszy w swojej kategorii. Igor trenuje pod okiem mamy, mistrzyni Tiny Matusińskiej, która trenuje też młodzież w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Katowicach.
Jak będzie technika, to potem będziemy kiedyś tam docelowo zwiększać obciążenia, a bawić się już na poważnie.
Jedni trenują z rodzicami, inni w klubach. Wszystkich łączy radość z biegania.
Można kształtować charakter i że można się nauczyć wielu rzeczy, na przykład wytrwałości i że to jest bardzo męczący sport i można się właśnie nauczyć takiej fizyczności.
Biegamy takie dystanse typu 100 metrów albo 50 i każdy się dzieli na swoją grupę dystansową i robimy różne serie albo na przykład piramidę, no a później kończymy trening jakąś na przykład kółkami.
Bieganie cieszy się w Mysłowicach popularnością i wśród dorosłych, i wśród dzieci.
Cieszymy się, że zarówno w takich warunkach jak dzisiaj, czyli jak jest ciepło, ale również w tych miesiącach jesiennych, kiedy odbywają się pierwsze biegi tej serii, również frekwencja jest wysoka, także tutaj nie ma znaczenia, czy jest deszcz, czy śnieg czasami, a dzieci biegają i to jest najważniejsze.
Jak zawsze młodych zawodników wspierają samorządowcy.
Bardzo dziękuję i rodzicom, opiekunom, a w szczególności trenerom i Miejskiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji w Mysłowicach za organizację, wzorową wręcz organizację tych zawodów.
Technika i wytrwałość to dopiero początek. Kto wie, może właśnie tu rozpoczynają się kariery przyszłych mistrzów.